Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i w dzisiejszym filmie omówimy sobie Grand Prix Węgier. Niestety w tym roku nie mogłam się pojawić na Hungaroringu i naprawdę jest mi z tego powodu bardzo przykro, a było to spowodowane tym, że nie pasował mi termin. W taki sposób prezentuje się klasyfikacja ogólna po pierwszym treningu i przechodzimy do omówienia. Tuż po rozpoczęciu pierwszego treningu mogliśmy zobaczyć Sergio Pereza w barierkach w zakręcie piątym. Niezbyt ciekawie się to prezentowało ze względu na ogólną sytuację Meksykanina i jego miejsce w Red Bullu. Na torze pojawiła się czerwona flaga. W bolidzie Alpha Tauri mogliśmy zauważyć jedynego w swoim rodzaju Daniela Ricciardo, który zastąpił Nicka de Vriesa do końca sezonu po tym, jak Holender nie spełniał oczekiwań. Szczerze mówiąc, to bardzo mi go brakowało w stawce, dlatego cieszę się, że wrócił. W pewnym momencie sesji spadł deszcz, przez co kierowcom było ciężko utrzymać się na torze. Idealnym przykładem na to jest Valtteri Bottas.
Yeah, I think that's the box. Yeah, you can see it now. Yep.
Następnie słaba przyczepność dopadła Carlosa Sainza. Hiszpan obrócił się i uderzył bokiem w barierki. Tak wygląda klasyfikacja ogólna po drugim treningu i przechodzimy do omówienia. Zwycięzca Grand Prix Węgier z 2021 roku Esteban Ocon zgłaszał niebezpieczne wypuszczenie na tor Yukiego Tsunody,
I almost crashed into Tsunoda there.
Okay, copy that. We'll just take a look at that.
przez co panowie mogli się zderzyć. Jednak chwilę później to Charles Leclerc pojawił się na jego miejscu. Zhou Guanyu szeroko wyjechał na krawężnik w zakręcie czwartym. Sergio Perez po ominięciu pierwszego treningu musiał nadrobić stracony czas i tak cisnął, że przy pierwszym zakręcie przyblokowała mu się prawa przednia opona. Klasyfikacja ogólna wygląda następująco i przechodzimy do omówienia. Max Verstappen na moment stracił przyczepność w zakręcie drugim. Charles Leclerc, podobnie jak Zhou Guanyu, wyjechał szeroko w zakręcie czwartym. Natomiast jego kolega z zespołu Carlos Sainz zadriftował i tłumaczył się wiatrem.
I think I'm just struggling with the wind.
Doszło do nieporozumienia między Zhou Guanyu i Danielem Ricciardo. Kierowca Alfy Romeo przepuszczał na torze Yukiego Tsunodę i w tym samym czasie Australijczyk opuszczał pitlane. I prawdopodobnie myślał, że Chińczyk chce go przepuścić, jednak w momencie zahamował mu praktycznie przed dziobem i panowie nie do końca się dogadali. Zacznijmy może od tego, że pojawił się nowy testowy przydział opony na kwalifikacje. I w tym momencie w Q1 można było tylko skorzystać z twardej mieszanki, w Q2 była dozwolona tylko pośrednia mieszanka, a w Q3 wszyscy musieli wykręcić okrążenie tylko i wyłącznie na softach. Kierowca, który w zeszłym roku zdobył tutaj swoje pierwsze pole position, musiał nas opuścić w Q1 przez korek, a mowa tutaj o George'u Russellu.
Razem z nim w Q1 pożegnaliśmy się z Loganem Sargeantem, Kevinem Magnussenem, tak jak mówiłam, George'em Russellem, Yukim Tsunodą oraz Alexem Albonem. A do Q3 nie dostali się Pierre Gasly, Lance Stroll, Daniel Ricciardo, który dosyć dobrze poradził sobie jak na pierwszy przejazd kwalifikacyjny w Alfie Tauri, a wiemy, że Alfa Tauri to jest w tym momencie najgorszy zespół w sezonie. I opuścili nas również Esteban Ocon oraz Carlos Sainz. Mogliśmy oglądać niesamowitą walkę o pierwszą pozycję, w której co chwilę zmieniał się lider i osobiście bardzo się cieszę, że McLareny również mogły się przyłączyć do tej walki. Trzeba też pochwalić kierowców Alfa Romeo, którzy bardzo ładnie sobie radzili, może to przez te nowe zasady kwalifikacji, nie wiem, ale według mnie warto też o tym wspomnieć. W taki sposób prezentują się pola startowe na niedzielny wyścig. Nico Hülkenberg, Sergio Perez, Fernando Alonso, Valtteri Bottas, Charles Leclerc, Zhou Guanyu, Oscar Piastri, Lando Norris, Max Verstappen i kierowca, który wystartuje z pierwszej pozycji w niedzielę, ostatni raz zdobył pole position w Arabii Saudyjskiej w 2021 roku. Zdobył swoje 104. pole position z przewagą 0,003 sekundy, to jest naprawdę turbo mało i jest to Lewis Hamilton. Przy starcie doszło do kontaktu między Zhou Guanyu, który zaspał tuż po zgaśnięciu słynnych 5 czerwonych świateł, i Danielem Ricciardo. A reszta stawki poleciała już jak domino. Zhou wjechał w Ricciardo, Ricciardo wjechał w Ocona, Ocon wjechał w Gasly'ego i w tym momencie, tak jak 2 tygodnie temu, ponownie dwa Alpiny musiały wycofać się z wyścigu. Chińczyk za to otrzymał 5 sekund kary. Na początku też bardzo ładnie za zdobywanie pozycji wziął się Max Verstappen, a tuż za nim pojechały dwa McLareny, które utrzymywały się na swoich pozycjach przez bardzo długi czas. Przy wjeździe do pitlane Charles Leclerc przyblokował sobie lewą przednią oponę, a było to spowodowane za dużą prędkością, za której przekroczenie otrzymał później 5 sekund kary. Kiedy Sergio Perez brał się za wyprzedzanie Oscara Piastriego, Australijczyk wyjechał poza tor. Nie zgłaszał on jednak przez radio żadnego wypchnięcia albo nieczystego zagrania ze strony Meksykanina, dlatego sędziowie nie zajmowali się dłużej tą sprawą. Logan Sargeant obrócił się wokół własnej osi, przez co wypadł z wyścigu. Grand Prix Węgier wygrywa Max Verstappen. Za nim znajduje się Lando Norris, który drugi raz z rzędu zdobył drugą pozycję, a na trzeciej pozycji zameldował się Sergio Perez. Wydaje mi się, że każdy z nas wie, że Lando Norris ma swój specyficzny sposób otwierania szampana. Dla tych, co nie wiedzą, już tłumaczę, Brytyjczyk zawsze bierze butelkę i uderza nią o ziemię. I wtedy powstaje taka fontanna z tego szampana. Ostatnim razem, jak tak zrobił, spadło trofeum Maxa, ale było metalowe, nic się nie stało. Tylko tym razem na Węgrzech mieli dla nich przygotowane nagrody warte 40 tysięcy euro, robione aż pół roku, ręcznie malowane. I co zrobił Lando? Stuknął w najwyższy stopień podium i nagroda Maxa spadła. Co za tym idzie, rozbiła się na kawałki. Po tym incydencie oczywiście Lando wszystkich przeprosił i z tego co wiem, nie będzie musiał tego sklejać. <laughs> To by było śmieszne, chciałabym to zobaczyć.
I do Red Bulla ma przyjechać nagroda zastępcza. Następne Grand Prix odbędzie się 30 lipca w Belgii o godzinie 15. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, zachęcam również do subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco. Zapraszam na mojego Instagrama oraz na mojego Twittera i widzimy się w przyszłym tygodniu.
It's Friday then. It's Saturday, Sunday, what? It's Friday then. Saturday, Sunday, what?